O, dobre pytanie.
Kim jest ta kobieta? Jak ma na imię?
Ma na imię Ania.
Gdzie ją poznałeś? Kim ona jest dla ciebie, Dawid?
Dałem ogłoszenie, że mam syna i chcę, żeby ktoś wprowadził ciepło do naszego domu. Zawsze by...
A, dałeś takie ogłoszenie, że poszukujesz opiekunki do dziecka?
Nie, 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 że poszukuję kogoś, kto wprowadzi ciepło do naszego życia.
Tak to zrozumiałem.
Może kale...
Hmm.
A, no nie będę mówić.
<laughs> O, to taki trochę mój tekst, a powiem szczerze gruby, jak na kobietę. <laughs> Mógł sobie kupić kaloryfer. <laughs>
Nie, to nie ja powiedziałam.
Grzejnik olejowy, nie?
To nie ja powiedziałam.
Czy można przytulić, długo trzyma ciepło.
No dobrze, ale z tego ogłoszenia z internetu poznał Anię.
No ale widzisz, że mężczyźni już są tak zdesperowani, to jest straszne, że szuk...
Nie tylko mężczyźni, kobiety też.
Gdzie kobiety by napisały, że poszukują, nie wiem, faceta, który by wniósł ciepło rodzinne do jej domu? Nie, no to, to facet potrzebuje miłości. Rozpaczliwy, woła, krzyczy, drapie ścianę, rozumiesz, szuka żywego człowieka.
Ale jak widać, jest to skuteczne, skoro znalazł Anię.
No tak, ale widzisz.
Żeby tylko nie skaszanił tej sprawy.
A no właśnie, jak coś za łatwo dostaniesz, to, to nie ma wartości.
No i się potem wszystko, <laughs> że tak powiem, posypało, no z mojej winy, tak. Ja po prostu no, za dużo swoich problemów przerzuciłem na Anię. Jestem też zapisany no, do poradni, chcę to wszystko po prostu wyleczyć.
A do jakiej poradni?
Wsparcie psychologiczne w Poznaniu.
O, no to bardzo dobrze.
Czyli ty masz problemy z kontaktami z ludźmi, źle ich oceniasz, jesteś wybuchowy.
No i źle, źle, źle odbieram Anię czasami. O, ona coś innego napisze, ja to odbiorę jako atak, no i otóż to.
Co jej zrobiłeś?
Trzy razy się wyprowadzałem niepotrzebnie, no i ten trzeci był ostatnim, nie?
Kochaj albo rzucaj.